Złodzieje, oddajcie moje prawa poboru. Jeszcze wczoraj były na koncie maklerskim, a dzisiaj nie ma po nich śladu. Co się wydarzyło i ile na tym straciłem, a także jak zapobiegać takim sytuacjom. Zapraszam do materiału. Kontynuując temat praw poboru, na samym początku przypomnę w ogóle, czym tak naprawdę te prawa poboru są, bo jak zapewne wiesz z poprzedniego odcinka najlepszego kursu inwestowania w akcje od zera, prawa poboru są papierami wartościowymi, które przyznawane są akcjonariuszom spółki notowanej na giełdzie, która decyduje się na emisję nowych akcji, czyli na podwyższenie kapitału zakładowego. Taki rodzaj wypuszczania na rynek nowych akcji to emisja z zachowaniem praw poboru. Prawa poboru są oczywiście przywilejem dla akcjonariuszy spółki, który daje im możliwość wzięcia udziału w emisji nowych akcji z pierwszeństwem przed wszystkimi innymi inwestorami. Prawa poboru też pozwalają na to, aby obecni akcjonariusze spółki po wprowadzeniu na rynek akcji z nowej emisji utrzymali swój dotychczasowy procentowy udział w głosach na takim poziomie, jaki mieli wcześniej. Czyli jeżeli ktoś miał na przykład 5% głosów na walnym zgromadzeniu akcjonariuszy przed emisją, to jeśli zrealizuje swoje prawa poboru i kupi akcje z nowej emisji, no to utrzyma te swoje dotychczasowe 5% głosów. Natomiast jeżeli sprzeda prawa poboru, to jego udział w głosach na walnym zgromadzeniu się zmniejszy, w zależności oczywiście od tego, o ile procent zwiększy się łączna liczba akcji po emisji nowej serii. Czy prawa poboru są notowane na giełdzie? To jest jedno z ciekawych pytań, bardzo często zresztą przez Was zadawanych, no bo jak wcześniej wspomniałem, prawa poboru są papierami wartościowymi, tak samo jak na przykład akcje, dzięki czemu są przedmiotem samodzielnego obrotu na rynku wtórnym. No a mówiąc już po polsku, akcjonariusze, którzy otrzymali prawa poboru, mogą je sprzedać, a co za tym idzie, inni uczestnicy rynku mogą je kupić, no bo jak można je sprzedać, to też można i je kupić. Prawa poboru, podobnie jak akcje, mają swój własny arkusz zleceń i indywidualne, niezależne notowania, które są prowadzone od momentu, w którym zostały przyznane akcjonariuszom, aż do daty ich wygaśnięcia. No i to wygaśnięcie jest bardzo istotne, no bo prawa poboru w przeciwieństwie do akcji w pewnym momencie wygasają, więc są bardzo krótkoterminowym papierem wartościowym. Obrót prawami poboru różni się od handlu akcjami m.in. tym, że nie możemy w przypadku praw poboru składać zleceń PKC i PCR, czyli zleceń po każdej cenie i zleceń po cenie rynkowej. I różni się też tym, że prawa poboru nie mają maksymalnych widełek notowań, więc zmiana ich ceny podczas pojedynczej sesji nie jest odgórnie ograniczana przez giełdę i na to trzeba zwrócić uwagę.
Oprócz tego prawa poboru zawsze są przyznawane w stosunku 1 do 1, czyli za pojedynczą posiadaną akcję otrzymujemy jedno prawo poboru. I w ramach emisji praw poboru ustalana też jest ich moc nabywcza, która też jest bardzo istotna. Moc nabywcza, czyli liczba potrzebna do zapisania się na zakup pojedynczej akcji z nowej emisji. Jeżeli na przykład moc nabywcza prawa poboru to 1 do 4, to znaczy to mniej więcej tyle, że za 4 prawa poboru możemy objąć pojedynczą akcję z nowej emisji. Załóżmy teraz taką hipotetyczną i w praktyce nierealną sytuację, ale myślę, że ona będzie po prostu przykładowa. Sytuacja, że wszyscy akcjonariusze, którzy otrzymali prawo poboru, będą chcieli je zrealizować, czyli będą chcieli zapisać się na akcję z nowej emisji. Wtedy obrót prawami poboru tak naprawdę nie dojdzie do skutku, no bo nie będzie chętnych na ich sprzedanie. Więc po jednej stronie rynku, nawet jeżeli pojawią się oferty kupna, no to po lewej stronie nie będzie ofert sprzedaży. Odwrotnie, po lewej stronie będą oferty kupna. Nie jest to w tej chwili istotne. W każdym razie nie będzie drugiej strony rynku i też nie dojdzie do obrotu. Z drugiej strony może też dojść do sytuacji kompletnie odwrotnej, na przykład takiej, że nikt nie będzie chciał odkupić praw poboru, co postawiłoby akcjonariuszy pod ścianą w dość nieciekawej sytuacji, bo mają oni wtedy tylko dwa wyjścia. Albo byliby zmuszeni do zapisania się na akcje z nowej emisji, wykorzystując, realizując swoje prawa poboru, co wiąże się oczywiście z poniesieniem kosztu zakupu tych akcji, albo mogą przyjąć na siebie stratę z powodu wygaśnięcia praw poboru, jeżeli nie zdecydowaliby się na objęcie tych akcji z nowej emisji. Na prawach poboru można też oczywiście spekulować, sprzedając je po wyższej cenie od ich wartości teoretycznej, albo kupując je po cenie niższej od późniejszej odsprzedaży. Skąd bierze się cena praw poboru? O tym już wspominałem w poprzednim odcinku, ale teraz jeszcze wyklaruję to tak, żeby to było już, myślę, że w 100% zrozumiałe. No bo jak wiadomo, wartość praw poboru skądś się bierze, nie bierze się z powietrza, tak jak można byłoby się spodziewać. W momencie ich przyznawania akcjonariuszom kurs pojedynczej akcji spółki zostaje pomniejszony o równowartość prawa poboru. Czyli działa to podobnie jak na przykład odcięcie dywidendy od kursu. Teoretyczna wartość prawa poboru jest obliczana w dniu jego przyznawania na podstawie kursu akcji z zamknięcia ostatniej sesji. Wykorzystuje się do tego prosty wzór od kursu akcji, czyli od S, odejmuje się cenę emisyjną nowych akcji, czyli E, a następnie dzieli się to przez liczbę praw poboru potrzebnych do objęcia nowej akcji, czyli L.
Dodając do tego 1, L plus 1, dzieli się przez L plus 1. Przykład. Akcje spółki X są notowane po 10 zł. Cena emisyjna nowych akcji została ustalona przez spółkę na 7 zł 50 groszy. Natomiast moc nabywcza praw poboru to 1 do 4, czyli 4 prawa poboru uprawniają do zapisania się na pojedynczą akcję z nowej emisji. Teoretyczna wartość prawa poboru wtedy wynosi 50 groszy, bo dzielimy 10 minus 7,5, czyli 2,50, dzielimy przez 4 dodać 1, czyli przez 5, czyli 2,50 podzielić na 5, daje to 50 groszy. I oznacza to mniej więcej tyle, że w momencie przyznawania praw poboru kurs akcji zostanie pomniejszony do 9 zł 50 groszy, bo dojdzie do odcięcia 50 groszy od każdej pojedynczej akcji. Dlaczego ten kurs jest nazywany teoretycznym? No bo tak naprawdę po przyznaniu praw poboru, po odcięciu ich wartości od ceny akcji, to ich późniejsza cena, ich późniejsze notowania są już zależne od popytu i od podaży. Od popytu, podaży rynkowej, dokładnie tak samo jak chociażby ceny akcji. Jak na tym nie stracić, czyli co powinienem zrobić z prawami poboru? Jako akcjonariusz, który otrzymał prawa poboru, mam trzy wyjścia. Trzy wyjścia, z których dwa mają jakikolwiek sens. Pierwsze wyjście to odsprzedaż praw poboru. Jeżeli nie jestem zainteresowany wzięciem udziału w nowej emisji, no to mogę takie prawa poboru sobie po prostu wystawić na sprzedaż. Sprzedając je po cenie równej ich teoretycznej wartości nic nie tracę, nie wliczając to oczywiście kosztów transakcyjnych, kosztów prowizji maklerskiej. Natomiast jeżeli sprzedam je drożej, czyli powyżej ceny z odcięcia, no to teoretycznie odnoszę zysk. Oczywiście to nie jest tak, że jeżeli dostałem na przykład liczbę X praw poboru, to muszę dokładnie tyle sprzedać albo dokładnie tyle zrealizować. Mogę na przykład sprzedać tylko połowę, a resztę zrealizować. To już w zależności od tego, jakie mam widzimisię. Drugie wyjście to oczywiście realizacja praw poboru, czyli zapisanie się na akcję z nowej emisji. I wtedy moje wykorzystane prawa poboru są umarzane, po prostu są likwidowane. Załóżmy, że miałem 8000 akcji spółki, o której wcześniej mówiłem, spółki X, otrzymałem więc 8000 praw poboru i zapisuję się na akcję. Przy założeniu, że ta cena emisyjna to było 7,50 i moc nabywcza pojedynczego prawa poboru to 1 do 4, czyli 4 prawa poboru to jedna akcja, więc oznacza to, że mogę kupić 2000 akcji z nowej emisji, skoro cena emisyjna wynosi 7,50, a ja mogę kupić 2000 akcji, no to będzie to wymagało ode mnie wyciągnięcia z portfela 15 tysięcy złotych, żeby za te akcje zapłacić, z te akcje z tej nowej subskrypcji. Ale jeżeli nie zrealizuję, ani nie sprzedam praw poboru przed datą ich wygaśnięcia, tracę pieniądze, tracę je nieodwracalnie.
Jakie pieniądze tracę? No dokładnie tracę wartość odciętą od ceny akcji w momencie ich przyznania, czyli tracę tę teoretyczną wartość prawa poboru, więc jeżeli przegapimy datę wygaśnięcia prawa poboru lub nie zdążymy nic z nimi zrobić, no to nie mamy żadnej możliwości odzyskania utraconej kwoty. Możemy pisać podania do prezesa giełdy, do prezesa spółki, do prezydenta, do Zbigniewa Stonogi, do kogokolwiek i tak nic nam to nie da. Niestety przegapiliśmy, jesteśmy sami sobie winni. W przypadku emisji z przyznaniem praw poboru niemal zawsze jest tak, że są jacyś maruderzy, są osoby, które w ogóle się nie interesują konkretną spółką, której akcje posiadają i zawsze jakaś część akcjonariuszy przegapi termin wygaśnięcia praw poboru. Wiąże się to z tym, że przecież pozostawia to wolne akcje, na które nikt nie mógł się zapisać, no bo jeżeli ktoś ani nie zrealizował praw poboru, ani ich nie sprzedał, tylko po prostu doprowadził do ich wygaśnięcia, no to ci, którzy potencjalnie chcieliby się na takie akcje zapisać, nie mogli, no bo mieli zblokowaną konkretną liczbę akcji przez tamtych akcjonariuszy, którzy zapomnieli o swoich prawach poboru. Dlatego też czasami odbywa się tak zwany dodatkowy zapis na akcje już po wygaśnięciu praw poboru, po to, aby te akcje, które nie mogły znaleźć swoich nabywców, no żeby potencjalnie chętni mieli szansę na nie, żeby się na nie zapisać. Już wtedy oczywiście żadne prawa poboru nie wchodzą w grę. Ostatnia kwestia dotyczy tego, jak nie przegapić momentu wygaśnięcia praw poboru. Wydaje się to bardzo proste, ale w praktyce no, różnie z tym bywa, chociażby wiadomo, że mamy wiele różnych obowiązków, czasami wiele różnych spółek w portfelu, czasami zapominamy, że w ogóle jakąś spółkę mamy w portfelu, a może jakieś konto maklerskie, na które dawno się nie logowaliśmy, na którym mamy jakieś akcje i tak dalej, i tak dalej. No, przede wszystkim, jeżeli mamy akcję jakiejś spółki, no to trzeba śledzić jej komunikaty. I spółka w ogłoszeniu praw poboru musi podać wszystkie daty, w tym datę przyznania i datę wygaśnięcia praw poboru. Dodatkowo poszczególne wydarzenia związane z emisją, z przyznawaniem praw poboru często są osobno komunikowane w systemie ESPI. Jeżeli chcemy kupić prawa poboru, jeżeli chcemy na nich sobie pospekulować, albo jeżeli chcemy się po prostu zapisać na emisję jakichś akcji z prawami poboru, no to możemy wejść w zakładkę prawa poboru na oficjalnej witrynie Giełdy Papierów Wartościowych. Jeżeli tam się wyświetla brak danych, to znaczy, że w danym momencie, na danej sesji żadne prawa poboru nie są notowane. Oprócz tego warto oczywiście standardowo śledzić portale branżowe czy jakieś blogi, w których pojawiają się na bieżąco informacje o nowych emisjach z prawami poboru.
I warto też jeszcze dodać, że prawa poboru muszą być notowane co najmniej przez 3 sesje giełdowe, więc no nie jest to zbyt dużo, więc warto rzeczywiście być czujnym, bo można ten termin przegapić. Nie trzeba być jakoś specjalnym gapą, żeby do tego doszło. Data wygaśnięcia natomiast nie może być późniejsza niż na 3 sesje przed przyznaniem akcji z nowej emisji. Zasady przyznawania praw poboru są w zasadzie bardzo podobne do zasad przyznawania dywidendy. Jest to tak zwane D+2. Dzień D to jest ostatnia sesja, na której kupując akcje otrzymamy prawa poboru. Załóżmy, że dzień D to jest poniedziałek, czyli dzień uprawniający do otrzymania praw poboru. I po zakończeniu wtorkowej sesji dochodzi do tego wspomnianego przeze mnie wcześniej odcięcia wartości praw poboru od ceny akcji. Natomiast już na środowej sesji dochodzi do ustalenia praw poboru, czyli mówiąc prościej do przyznania tych praw poboru. Jeżeli zalogujemy się już w środę na nasze konto maklerskie, to w portfelu powinniśmy znaleźć nowy instrument finansowy, nowy papier wartościowy. Będzie to nazwa spółki, pauza PP. Tak najczęściej jest to oznaczane przez domy maklerskie, czyli PP, czyli prawa poboru. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że teraz już nie dasz się zaskoczyć dacie wygaśnięcia właśnie wspomnianych praw poboru i że też będziesz wiedział oraz wiedziała, czym te wspomniane prawa poboru są, jak to się je i w jaki sposób się nimi w ogóle posługiwać. Jeżeli wszystko było w porządku, łapka w górę, subskrybuj kanał FXMAG. Przypomnę, że w sprzedaży jest 23. wydanie naszego magazynu, magazynu dla inwestorów, drukowanego kwartalnika. Ja szczególnie Was zachęcam do prenumeraty 97,70 zł za 4 wydania naszego magazynu. Natomiast z kodem rabatowym ZŁOTO, czyli ZLOTO, bo bez polskich znaków, taka prenumerata jest dla Was aż o 20% tańsza. Rozpoczęliśmy też zupełnie nowy projekt edukacyjny o nazwie Akademia Inwestora. To jest kompletny, długoterminowy cykl materiałów szkoleniowych, które będą się ukazywać co tydzień przez kolejne 52 tygodnie, rozpoczynając od początku września, czyli tak jak rok szkolny. Na każdy materiał składać się będzie wideo, będzie się składać obszerny artykuł i test wiedzy, który sprawdzi, czy przyswoiliście konkretny temat. Akademia Inwestora daje Ci kompletny zestaw wiedzy i narzędzi do poruszania się po rynkach finansowych i też do skutecznego inwestowania, które jest oparte na wiedzy i na własnych trafnych decyzjach, a nie na szczęściu i tym bardziej nie na kopiowaniu zagrań innych. Warto się pośpieszyć, bo cena naszego kursu rośnie o 1 zł po każdym zakupionym egzemplarzu, więc kto pierwszy, ten kupuje po niższej cenie.